Dzisiaj reaguję na najlepsze triki i sztuczki w Stumble Guys. Ale słuchajcie, zanim to, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jak wyświetla wam się tutaj na ekranie. I słuchajcie też w ciągu, no, w ciągu mojego zakręcenia musicie, słuchajcie, w ciągu mojego zakręcenia darmowym kołem musicie zostawić lajka i subskrypcję, więc co, kręcę, a wy zostawiajcie. Więc uwaga, co nam się tu trafi? Zostawcie lajka, jeśli trafię, trafię coś wyjątkowego, w sensie nie wyjątkowego, ale coś super. No i trzy żetony Stumble. Ale słuchajcie, mamy jeszcze jedno kółeczko i mam nadzieję, że teraz te kółko będzie lepsze. Więc słuchajcie, kręcimy dru- po raz drugi kołem szczęścia i lecimy. Wczoraj tak byłem trochę niewyspany, więc poszedłem wcześniej spać, więc sorry, że tak gadałem. I znowu dostajemy to samo. No dobra, nieważne, nieważne, trzy żetony po raz kolejny. Mam ich już tu od groma tych żetonów. E, ogólnie mamy tylko pięć dolców mister Beasta i zero tych żetonów, więc słuchajcie, e, lecimy. Dzisiaj nie będziemy grali w Stumble Guys, ale słuchajcie, ja tylko chciałem wam powiedzieć, że ukończyłem te sezony, ten sezon siódmy właśnie z tym mister Beastem Magikiem, ukończyłem go w ciągu dwóch dni. I też ukończyłem wszystkie wydarzenia, bo wydarzenie Beast Challenge i wydarzenie Wszystko jest możliwe. Więc słuchajcie, oczywiście przełączam się na, na YouTube'a i będziemy oglądać niesamowite triki. Mamy tu, słuchajcie, w ogóle jakieś shorty, będziemy dzisiaj sobie tak, takie shorty oglądać. Te triki to już e, oczywiście znamy. Ja, ja lubię robić właśnie takie triki i mega mi to dobrze wychodzi, więc obejrzcie się se jeszcze raz i lecimy do następnego shortsa, bo słuchajcie, to mega dobrze się zapowiada. E, właśnie ja też umiem robić takie triki. Więc właśnie tak to wszystko wygląda. Ale tutaj chłop, muszę przyznać, że on nieźle sejwuje. On gra, on gra solo mod, nie gra z nikim. Fajnie, dobra. Następny short oglądamy, słuchajcie. Top siedem trików na Blockdashu. Jestem ciekawy, co tutaj pokażą. Tego save'a umiem. Tego też umiem. A, to jest top siedem Refire. Okej, top sześć S Pro. Ale te triki mają dziwne nazwy. O, to mój ulubiony triczek, tak, to mój ulubiony triczek na zwykłym Blockdashu, nice. Top pięć Digo. Uuu, ja też umiem, ale to na starszej wersji. Przenikanie przez bloki. Tamto Digo to ja na poprzedniej wersji tylko umiałem, bo teraz to twórcy gry chyba usunęły. Triple Block S Pro. Też to umiem. Ja te wszystkie triki znam.
S-Fire. To też umiem. Robiłem to kiedyś, tylko chyba nie pamiętam, czy na nagraniu, czy nie, ale w jakimś moim shortcie pamiętam, że robiłem. Double Block Refire. To też e, kiedyś mi wyszło. Ja to zrobiłem cztery razy pod... Nie, cztery razy w życiu, a dwa razy kiedyś pod rząd, a cztery razy w życiu takie coś zrobiłem. Więc no, szacun dla tych ludzi. Dobra, więc lecimy do następnego shortsa. Co my tu mamy? Top sześć najtrudniejszych trików w Stumble Guys. Tu mamy Icy Heights mapeczkę. S V jeden. E, dobra. Ten trik chyba... Nie wiem, czy robiłem. O Jezu, co to jest za mapa? To jest Temple? Czy Treasure Island? Chyba ten Lost Temple, coś takiego. Tu mamy Jungle Roll, no i to już znamy. O, robiłem tego trika, kiedyś mi wyszedł. Tylko niestety nie nagrałem wtedy. Wiele mi wyszło trików, jakich nie nagrywałem. To na przykład mi wyszło. To chyba już mi nie wyszło. Nie pamiętam, abym kiedykolwiek latał na Jungle Rollu, ale dobra. I mamy jeszcze mapeczkę Botbash na sam, na sam, słuchajcie, tutaj koniec. Okej, więc teraz, słuchajcie, mamy mapkę Rush Hour i co nam pokaże tutaj Blade T. Aha, tu są różne skiny. Był złoty bananiarz, teraz mamy, słuchajcie, jakiegoś smoka szkieleta. Dobra, dwadzieścia dziewięć na sto. Mamy influencera najrzadszego skinka w grze, którego ma tylko sto osób na świecie, a ponad. No, no tak sto mniej więcej osób. Okej, mamy teraz e, Senseia Firefista. Y, y, co? E, czekaj, ja muszę sobie przewinąć shortsa, bo jak ten Sensei Firefist tam wskoczył? Ej, ja nawet nie wiedziałem, że tak się da. Myślałem, że wtedy się umiera. Twórcy gry, naprawcie to, bo tak to jest niemożliwe. Jak się te ciężarówki respią, nie mam pytań. Dobra, więc mamy teraz legendarnego Blockdasha na sam start. W sensie nie na start, ale mamy. W końcu. Jak ja kocham oglądać triki z legendarnym Blockdashem, widzowie, to wy nie macie nawet o tym pojęcia. Zobaczmy, co tu się nadzwyczajnego ma wydarzyć. Ale przecież on nie zrobił żadnego trika. Dobra, mamy teraz bombardmenta i co tu będzie? Co tu będzie? Na tym bombardmencie, widzowie. Czy karma dojedzie tego mister Beasta? A nie. Aha. Dobra, to teraz czas na najlepszy, największy rekord na świecie w nieskończonym blockdashu. Patrzcie, jak łatwo można teraz triki robić na osiemset pięćdziesiątej siódmej fali. Co to jest? O, jak przeniknął fajnie przez bloki, ale kurczę, ale fajnie ma ten chłop. Do tysiąca fali doszedł. Widzicie, jak te bloki szybko lecą? Normalnie masakra, że on dożył do takiej fali.
Ale nice. Nice'uwa, dobra, jeszcze wślizg pod sam koniec zrobił, więc mega fajny. W ogóle to jest z TikToka. A teraz ja postaram się zrobić jakiegoś trika, więc na tą okazję odpaliłem sobie zwykłego Block Dasha, aby, słuchajcie, po prostu yy, zrobić sobie jakieś triki, tylko że trochę botów tu musi odpaść. Słuchajcie, trochę botów tu musi odpaść. Yy, yy, dlatego, że po prostu, żeby oni mi nie przeszkadzali. Znalazłem też drugi e, trik związany z tą piłką, mianowicie nie, nie, ska- nie musicie skakać tą postacią, aby gdzieś na dwie kratki piłką się wybić. Tylko czekajcie, zaraz wam pokażę, jak zrobić to w łatwiejszy, prostszy sposób. Odpalacie piłkę, skaczecie i jeszcze raz skaczecie. No i powinno wam się udać, tylko że nie możecie stać tyłem, a trochę coś źle zrobiłem. Więc jeszcze raz, słuchajcie, tak na spokojnie. O, właśnie tak, właśnie tak. O, o, myślałem, że boty to prze... no, przeszedł. Ej, czekajcie, spróbuję zrobić trika. Yo, nie, nie gadaj, ale mega blisko było, bardzo blisko. Więc sobie, słuchajcie, zagramy może w legendarnego Block Dasha i tam porobię jakieś triki. Więc mamy to, widzowie, legendarny Block Dash. O kurcze, yy, w ogóle mega fajne. Słuchajcie, mega epickie i właśnie tak to się robi, tylko że trzeba stać trochę właśnie bliżej tego. Pobijam mister Beasta i uwaga, chyba spadł, chyba spadł, coś mi się tak wydaje. W ogóle niektórzy mają tą walizkę pieniędzy, z pieniędzmi, tą emotkę specjalną, ja jej jeszcze nie mam, ale postaram się kiedyś w końcu ją zdobyć. Więc lecimy, widzowie, więc lecimy. Pierwszą, jakąś tutaj pierwszą osobę tu podcinam. Okej, i lecimy. Już pięć osób odpadło, słuchajcie, a ja na finale postaram się jakieś triki zrobić, o ile nie odpadnę tu na tej rundzie albo na półfinale, bo tego bardzo bym nie chciał, dlatego szybko strącam y, ludzi, słuchajcie. Myślałem, że zblokuję tego D J Jeta, ale kurczę, jak się obronił. Jak się obronił, ale ten D J Jet ma, miał po prostu mega wielkie szczęście. To jest jakiś czarny kurczak. Myślałem, że już emotka pięści mi nie działa, o kurde. Dobra, yy, w ogóle na tej walizce pieniędzy nie da się skakać, tak jak na bananku. Ale ta walizka pieniędzy i tak jest słaba, słuchajcie. O. Dobra. Uratowałem to jakoś, słuchajcie, uratowałem to jakoś. O, dobra, jesteśmy. Jeszcze jedna osoba niech zginie. Franek Baran, zgiń. <laughs> Franek Baran niestety nie zginął. Więc mamy, słuchajcie, kolejną rundę w legendarnym Block Dashu. I uwaga, i uwaga, co tu się w tej rundzie wydarzy? Tego nikt tu nie wie. Ja spotkałem tylko jednego influencera ogólnie w Stumble Guys, ale to było miesiąc temu. Yy, podskoczyłem teraz i nic się nie stało z tą walizką. Yy, w sensie ze mną, że nie podskoczyłem tak jak wysoko na bananku. Myślałem, że tego fazę podłoga Branu zbije jakoś. W sensie uderzę i on jakoś umrze. O! Franek mnie chciał uderzyć. Franek Baran. Franek Baran mnie chciał uderzyć. Ciekawe, czy tu grają jacyś moi widzowie, czy kiedyś ich spotkałem, moich widzów.
Możliwe, chociaż nie wydaje mi się. Diamond Demon się uratował niestety. A szkoda, bo już miałem taki fajny atak na niego zaplanowany. O kurczę, jeszcze sam mnie uderzył. O nie. Dobra, jestem. Uratowałem się, słuchajcie, na luzie. O, no. Nie wiem dlaczego na tym legendarnym Block Dashu, Jezu. Nie wiem dlaczego na tym legendarnym Block Dashu trudniej jest wskoczyć niż na zwykłym tą emotką piłki właśnie do danego miejsca. No, skacz, dobra, myślałem, że już zginę, ponieważ mi tak emotka zaczepki się zlagowała, więc serio myślałem, że już zginę, ale ja nie chcę tracić moich klejnotów, więc odbijamy się. Wow, dobra. Pikselowy mister Beast musi zginąć. Dobra, mamy pierwszą nową przeszkodę, którą bez problemu se ominąłem. Teraz kolejne mamy, słuchajcie, przeszkody. Bum, dobra, omijamy. Uuu, i słuchajcie, na samym krawędzi, ale przechodzimy do finału. Więc mamy finał na legendarnym Block Dashu, widzowie. I co tutaj się potoczy, tego nikt nie wie. W ogóle mi tylko trzech odłamków zostało na mitycznego mister Beasta, a ja ciągle nie mogę go trafić, więc troszeczkę lipa, że tak powiem. I teraz e, musimy, słuchajcie, się nauczyć nowych trików właśnie na tej mapce, na legendarnym Block Dashu. Więc lecimy. Dobra, ten D J Jet chyba chciał mnie pobić. W ogóle ta walizka pieniędzmi, nie wiem czy wiecie, ale chyba ta walizka znika po jakimś czasie, po kilku sekundach. <laughs> Ej, normalnie karma go dojechała. Chciał zrobić super triczka, a spadł sam i się spalił w lasery. U? Dobra. Nie wiem, co to teraz było, ale okej. Podskakujemy, słuchajcie, na kolcach. Lecimy tak. Boom. Nie! O, o, wow. Ej, no to było... Muszę przyznać, że to było niezłe. Ja chciałem się odbić od kolców piłką, bo ona jest szybka, a tu nagle się okazało, że prawie bym odpadł właśnie przez tą głupotę, przez tego trika. Ale teraz uda mi się odbić. Dobra, nice. Ja już się tu z nikim nie klepię, słuchajcie, bo chcę być fair i chcę tutaj wytrwać jak najdłużej. Mam nadzieję, że ten też nikt mnie nie uderzy. W ogóle ta walizka pieniędzy też przenika przez różne bloki, więc nice. Okej, może uda nam się stoper zrobić, bo ostatnio prawie by się udało. Jednak nie do końca, więc zawsze chyba za, na odcinkach <laughs> będę grał w takiego legendarnego Block Dasha. I okej, zostałem sam tutaj z Diamond Demonem. Wow, dobra, odbijamy się na szczęście. Boom, o nie.
Dobra, odbijamy się tutaj. Mam nadzieję, że nikt sobie nie będzie po prostu przeszkadzał, widzowie. Okej, ale wysoko teraz odleciał. Ale nice. O, ja tutaj boom, robię tak i może uda nam się zrobić jakiś wspólny rekordzik. Rekord, rekordzik już idę po rekordzik, słuchajcie, w sensie po stoper, bo już pięć, pra... nie no, cztery razy w życiu udało mi się zrobić stoper. I co ten gość mnie bije? Ja go nie będę teraz bił, bo chcę być fair, ale jak on mnie bije, to ja nie wiem, no, co tu począć. Ale słuchajcie, teraz lecimy tędy. Nie odpalamy żadnego T N T oczywiście, no nie wiem, dlaczego dwa razy nie podskoczyłem. O kurczę, ale mnie prawie pobił. Ale dobra, przeskakujemy się tak. Teraz lecimy tutaj. Teraz idziemy tu. Wow! O kurczę, ej! To już było, muszę przyznać, całkiem niezłe. Dobra. Ja się chcę odbić ta... O nie. Bum! Wow. <gasps> O nie, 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 nie. Słuchajcie, to jeszcze nie koniec odcinka, bo mamy koło fortuny darmowe za reklamę po piętnastu minutach, więc sobie je otwórzę. Więc uwaga, co mi się z tego koła teraz, słuchajcie, tu wylosuje. Jestem tego mega ciekawy. No tak, w końcu klejnoty.